Witam bardzo oczywiście serdecznie, z tej strony KL209. Witam oczywiście w kolejnych poradach ogrodniczych oczywiście KL-a. Dziś oczywiście jest bodajże wtorek. Wiem, że miało być jakiś chyba... Nie, przepraszam bardzo, wczoraj miał być materiał. Oczywiście przepraszam za spóźnienie, że tak się opóźniło, jeśli chodzi o ten materiał. Ale dobrze, wracamy oczywiście do materiałów ogrodniczych. Jeszcze na razie jeszcze są materiały ogrodnicze bodajże w domu. W ogrodzie na razie nie, bo jak zobaczycie, no nie za bardzo jest pogoda, żeby pokazywać mniej więcej ogród, jeżeli jest taka pogoda, tak? Jeżeli jest taka pogoda, to jest po prostu non-stop praktycznie u nas tu w Polsce, też w Starogardzie. Praktycznie teraz ciągle jest zapowiadany deszcz i pada. Praktycznie nie ma sensu pokazywać ogrodu, ale jeśli się pogoda poprawi, na pewno się materiały z ogrodu na pewno się pojawią. Dziś oczywiście taki materiał ogrodniczy. Powiedzmy, że przegląd. To będzie już chyba czwarty albo piąty przegląd, coś takiego, i zobaczcie, co się stało po użyciu Iarosa. Zobaczcie, co wypuściło dzięki oczywiście temu właśnie nawozowi Iarosowi. Zobaczcie, tu już po prostu wychodzi, tak? Wychodzi coś i to jest właśnie działanie tego Iarosa. Ale zobaczcie tutaj, tu z tej strony, gdzie pokazuję palec, tutaj coś wychodzi z tej strony. No gwiazda betlejemska niestety nie, bo później się dowiedziałem, że niby trzeba to dwa razy dziennie spryskiwać i co 10 dni podlewać właśnie tym roztworem Iarosem zmieszanym z wodą, podlewać gwiazdę. To samo dotyczy storczyka. No i zobaczmy, co słychać właśnie u naszego skrzydłokwiata. Jak widzimy, skrzydłokwiat tutaj coś wypuszcza. Oczywiście on był pryskany, będzie jeszcze chyba raz pryskany. Tak, wieczorkiem będzie pryskany. Chyba. Nie, za kilka godzin będzie pryskany. Za 2 godziny będzie pryskany. Bo tam co jakieś parę minut. Nie wiem, o który on był pryskany. Zaraz zresztą sprawdzę. No na pewno był pryskany, tak? Gdzieś tak koło 11, 3 godziny. Też gdzieś tak koło 3, 4 będę pryskał. Zobaczymy, czy będzie dobrze, czy nie.
Albo nawet i zaraz popryskam, zobaczymy, jak to na razie dobrze wyschnie. Na razie to wysychało, nie? Dlatego tak wygląda. Tu jak widzimy, niestety to nie jest kwiat. To nie jest kwiat. Momencik. Tu oczywiście widzimy, że to nie jest kwiat, tylko to jest po prostu liść. To jest liść, ale myślę, że za nami będzie niedługo może wypuści kwiat, zobaczymy. Zobaczmy, jak tam nasza róża chińska, czyli hibiskus. Jak widzimy, tu nic nie tego. Będzie trzeba popryskać, ale widzimy, że wypuszcza nowe kwiaty. Zobaczcie. Także tak to już wygląda. Tu mamy oczywiście aloesa. Taki duży, oczywiście go ostatnio dostałem. Teraz tu podejrzę, albo to jest bananowiec, albo cytryna, dokładnie nie wiem, ale wiem, że jeden bananowiec mam na pewno na działce. Tu mamy guawę. Zobaczcie, jaka guawa jest. Ciekawa. Tu oczywiście jest bodajże mandarynka chyba, o ile się nie mylę. I tu jest cytrynka. Tu jest cytrynka. Zasadzona ładnie, polana. Elegancko namoczone nasiona w Jarosie. No i tu mamy moje cudo, drzewko, mandarynkę bardzo wielkie. Oczywiście to jest zasługa jednego preparatu. Może nie Jarosa, ale to jest zasługa skrzypu polnego, dokładnie gnojówki ze skrzypu polnego. Dlatego to tak ogromnie urosło. Także tak to już mniej więcej widzimy. Zobaczmy, co tu mamy ogólnie. Moja pachira, zobaczcie, jak ona ogólnie wygląda. Moja pachira. Wielka, prawda? No wielka, trzeba będzie ją przesadzić. Tu mamy hamedorę, ale coś tu jest z tą hamedorą chyba nie tak. Nie, wszystko jest dobrze. Będziemy musieli to jakoś popryskać, zobaczymy. Chociaż nie lubi zraszania, ale no niestety, ze względu na plamy to będę musiał niestety zraszać tym preparatem Iaros tą palmę, żeby po prostu nie miała żadnych tam grzybów, czegokolwiek, tak dalej i żeby jakoś dobrze żyła. Pachirę nie będę musiał pryskać, chociaż tu widzę, że tu jest... A nie, tu jest oberwane, dobrze, pogryzione jest i tu widzę, że też, ale będzie też trzeba popryskać. Tu mamy moje agawy, jeden aloes został, dwa storczyki, sadzonki. I tu coś chyba jeszcze jest, tak, to jest chyba papaja albo coś innego, nie wiem dokładnie co to jest. Tu mamy opuncje figowe, amarylisy, zwartnice, agawy, pelargonia.
Tu jest chyba bodajże ten budyń taki, takie jabłko budyniowe, jak tam się nazywa, nie Hamedora, Chemiroja, inaczej mówiąc, Chemiroja, agawy, no wiadomo, dużo, dużo innych rzeczy. No i oczywiście tu mamy też oczywiście winogrono, które może się ukorzeni, może nie. No i tu mamy jeszcze te mandarynki. Zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. Tu mamy jeszcze palmę arekę. I tu mamy fikusa Ikea, Ineka, czy jakoś tak, jakoś tam się nazywa, Ineka chyba. Fikus. Tu mamy fiołek alpejski. Tak to mniej więcej wygląda. Jak widzimy, nie ma żadnej pleśni, żadnych praktycznych rzeczy. Zobaczcie, mało jest tej pleśni. W ogóle praktycznie nie ma tej pleśni, ale... No i tu mamy oczywiście opuncję tą dorosłą. Także jeżeli chodzi oczywiście o ten przegląd, tak to mniej więcej wygląda. No i oczywiście na sam koniec tego oczywiście przeglądu tu mamy oczywiście różę, którą włożyłem do banana. Dałem trochę ukorzeniacza aspiryny, wsypałem do wody i potem jeszcze tu tak nałożyłem troszkę. Mam nadzieję, że to coś tam pomoże, czy nie. Oczywiście troszeczkę spryskałem iarosem tą różę, żeby jakoś tam nie dostał się żaden grzyb, nic tak dalej. I zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. Zobaczymy, nie? No ale jak widzimy, róża coś tutaj wypuściła chyba. Nie wiem, zobaczymy. Będę jeszcze pryskał, na pewno jeszcze dzisiaj będę ją pryskał. Także oczywiście to by było na tyle, jeśli chodzi oczywiście o ten przegląd ogrodniczy. Bodajże to był chyba czwarty, może piąty przegląd. Także oczywiście, jeżeli kto nie subskrybuje, to zachęcam do subskrybowania kanału oczywiście Poradów Ogrodniczych KL-a. No i oczywiście do zostawienia łapki w górę, jeśli oczywiście chcecie być oczywiście na bieżąco z kolejnymi takimi przeglądami, czy też materiałami ogrodniczymi. A my się widzimy w przyszłym tygodniu, czyli po prostu w poniedziałek. Zobaczymy, jak tam Iaros dalej będzie działał, czy warto będzie go kupować, czy też nie, czy jak. Zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie z tymi kolejny oczywiście przegląd pojawi się w poniedziałek w następnym tygodniu. A w przyszłym tygodniu oczywiście zapraszam. No i dziękuję Wam oczywiście za uwagę. No i do zobaczenia do kolejnych materiałów ogrodniczych. Także na razie i do zobaczenia.